Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać sobie w taką jedną fajną grę, którą znalazłam. Ester Życie Kurczaka. Zobaczymy, co w tej grze nas czeka. Wejdziemy sobie już do tej gierki, bo takie nietypowe wejście mamy. A jakbyście szukali po angielsku, to właśnie to jest Chicken Life. Dobra, najpierw wybieramy sobie kolor, mam małe lagi, ale no, o wow, ładny kolor. Wybierzemy sobie chyba tak na szybko jakiś, nie wiem, no niech będzie żółty jak kura. To co to jest? Nie widzę, kurde. Nie widzę i nie mogę wam powiedzieć, ale myślę, że taka kura, ja też dopiero zaczynam grać, więc pewnie nie mam jakiś dodatek, mam 0 zł, więc okej. Okay. Golden Rabbit, ok, ok. Kurde, bo mi nagrywanie zasłania. Okej, o, jestem, o, wow, fajne. I co? Mamy zbierać tak? Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. <gasps> Co to za... O Boże, tutaj są wilki! O mój Boże, nie, tutaj są wilki! A to co to? Myślałem, że to też mogę coś z tym zrobić. Nie wiem. Ozdoby to są. Ozdoby, tak, ozdoby. A i pamiętajcie o jednej rzeczy, czyli o łapce w górę i subskrypcji! Tak. Subskrypcji. Tutaj się chyba też znosi jajka. Więc, no kurde, myślałam, że tutaj też się coś zbiera. Okej, mam tyle tego? Boże. Brakuje nam trochę, bo 18. O, tutaj jest jeszcze coś. Polecił mi mój kolega tą grę. I powiedział, że tutaj się kurą zniesie jajka i te jajka też nie wiem, nic to jest za te... O, mamy jajka, możemy spełnić. Mogę u kogoś? Nie, nie mogę wejść do kogoś do domu. A nie wiem, gdzie mam. Jest noc, więc trudno mi powiedzieć. Nie wiem, chyba je na razie zatrzymam. Mogę u ciebie zrobić jajko? O, wow, fajnie. Chodź. Chodź na bitę, co? Chcesz się bić? Boże, ja mam mało HP. Dobra, może dam radę. Może dam radę, może wygram to. Dobra, nie będę zaczynać. Ła! Nie. Miałam uciec, ale coś nie wyszło.
Dobra. O, tutaj też jest spoko. Dobra, idziemy nadal gdzieś zrespawnić jajko. I tutaj jest coś chyba można budować jeszcze, bo to jest taki młotek, ale o Boże. Jezu, nie wiem, gdzie mam zrespawnić. Nie wiem. Dobra, nie będzie tutaj. Bo nie wiem. O, patyki jeszcze. Tak, bo tutaj można się mnożyć. O, i tutaj pokazuję, ile mamy jajek i te jajko chyba jak zginie, to też te jajko nam znika. Dobra. Idę teraz je odłożyć w inne miejsce może. Bo chyba dobre miejsce jest w krzakach, no bo łot jakby przyszło tak po prostu, to bym tylko je dotkła. A tak to tak wyjdę, to go nie dotknę. O, tam jest jeszcze. Dobra, młotek. Aha, bo mi się wykluła. Ja myślałam, że ktoś mnie zniszczył. A to te się wykluło. Co? To się wykluło tak szybko? Ja je ledwo co zniosłam jajka. Dziwne to naprawdę. Dobra, trzeba sprawdzić. O, najpierw to trzeba sobie wybrać miejsce, gdzie chcemy dom mieć. Aha, dobra. Dobra, o nie mam miejsca. Na co mam miejsce? Mam jeszcze na to miejsce. Ej, kurde. Tutaj by mogło być dobrze, bo mam na przykład takie. Tutaj mam tu skałę. Ale dobra. Nieważne, że nie mam miejsca. I tak będę co zbierać. Tyle, ile chcę. Dobra, wiem, że nie ma miejsca, ale tutaj sobie postawimy. O, dobra, mamy. Puddings. O, co to jest? Nie wiem, ale nie wiem, sprawdzimy, co to. Nie wiem, ale o, tutaj jest. Jezu, tutaj jest jakieś dłuższe. Dobrze, że tutaj jest dłuższe, bo... A, bo dobrze, ty... Boże, czemu ja nie mogę? Nie. O. Jezu. No nie zabrali mi moje jajko. Nie, co ja mam? No nie. Boże, nie wiem, co mam robić. Boże, znowu. Dobra, o Boże, ptak mi za oknem. Dobra, niech mi zabiorą to jedno jajko, mam jeszcze jedno. No.
Czy oni to biją moje kolejne jajko? A nie, oni z nim biegają. Trudno. Wow, jeszcze mogę? Już pewnie mi nie starczy na jeszcze jedno. No. 5 stick. 5 stick to będzie patyku. Nie tylko. Dwa patyki i gwiazdki. Boże, jak się zdobywa gwiazdki? A trzeba jajko musi się wykluć, Boże. Chyba mi się nie zdąży wykluć. Nie wiem. Ej, a ja mogę przez ten płot skakać? Mogę. Dobra, ale gdzieś w bezpieczne miejsce. Boże, tutaj nic nie jest bezpieczne. Więc będzie ciężko mi tutaj posadzić to jajko. Jezu, jeszcze, no nie, no musiałam się wywrócić. Jedno jajko, które już mam na początku gry, jeszcze mi się nie wykluło. A jajka, które postawiam od razu, od razu mi się wykluwają. Boże, ja tego nie rozumiem. Ej, dobra, bo ja teraz zauważyłam, że gwiazdki są nad moją głową, a ja patrzyłam tam, gdzie są króliki. Boże. Dobra, nie no, a nie ma miejsca. O, super, nie ma miejsca. I jeszcze sobie pozbieram te... O, to sobie jeszcze pozbieram, żeby miała ten kolejne jajka. A tu też nie ma miejsca? Nie jest. Tutaj na to jest. Głupi kurczak jest peł... Jaki głupi? To jest twój kurczak. Czemu ja tak mówię? Ja tak nie uważam. Ja tutaj też wykluję. O, piękno. Dobra, to tam macie swojego brata. O, bo nikt nam go nie zniszczy, bo ja zapomniałam w ogóle, że można sobie niszczyć jeszcze. Dobra, jest. I kolejny jeszcze sobie kupimy. O, tak. I kolejne sobie kupimy. O, tak. O, super. 28 tego i 5 stick znowu nam brakuje.
Dobra, i w ogóle, bo ja mam tu jedno jajko, a ja przedtem miałam jeszcze tam jajko. I tamto... To... A, bo jedno nam zabrali, no ale tego nie liczę. Nie, to powinniśmy mieć jeszcze jedno jajko, to nam zabrali dwa jajka. W takim razie, nie wiem, bo jak ja nagrywam, to zbyt się na takich rzeczach nie skupiam. Ale chyba tak, chyba tak. No. Dobra, położę te jajka też tutaj. Będą obok siebie. I dobra. O, dobra. O, dobra jest. Dla mnie jest wręcz idealnie. Idealnie. Dobra, znowu brakuje nam tego. A, dobra. Ej, tragedia, nie wiecie, o czym się przed chwilą dowiedziałam. Dowiedziałam się o tym, że jajka to one normalnie, widzicie? O Jezu, jedno jajko mi już zabrało. Nie, on niszczy. Dlaczego? Ogólnie mnie wywaliło mnie. I będziemy robić wszystko od nowa. Więc mega mi się nie chce robić wszystko od nowa. Więc nie chcę tym smutnym akcentem zakończyć tą grę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie jeszcze raz o subskrypcji, łapce w górę. No i to widzimy się w kolejnym filmie. Bye!